Siemanko, z tej strony Noob z cheatami. No i dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować cheaty do dokładnie dziewięćdziesiąt dziewięć Nights in the Forest. No i pierwszą rzeczą, którą będziemy musieli zrobić, będzie zainstalowanie em, takiego jakby emulatora, którym ja o- osobiście najbardziej polecam MuMu Player. Dokładnie em, tak to będzie. MuMu Player, mam tutaj mumu player kropka com, tak wpisujecie. No i później klikacie e, Download for Windows. E, Ja już mam to w zasadzie zainstalowane, więc już nie muszę tego instalować. Mi to powinno się, o właśnie tutaj, jak widzicie, mam. Więc to można, e, więc jak wam się to, więc tak, jak wam się to zainstaluje, e, to mm, wchodzicie w MuMu Player i będziecie mieli takie coś. Em, a więc mm, teraz ja sobie stworzę no, nowy. Klikacie sobie to, tu możecie sobie jeszcze coś poustawiać, ale to w zasadzie nie będzie w ogóle potrzebne. Klikacie Create, wam się tutaj em, tworzy, no i e, klikacie Start. Już mi się to będzie powoli włączało. Em, więc no zależy też, jaki macie internet, jeśli dobry, to będzie to szybko się ładowało, jeśli troszkę słabszy, no to trochę dłużej. A więc mi się tutaj już e, ładuje, sobie powiększę. <clears throat> No i mm, zaraz, jak widzicie, dziewięćdziesiąt osiem procent, więc zaraz powinno mi się e, załadować. Mam. E, No i pierwszą rzeczą, jak widzicie, mam tutaj gadżet. Pierwszą rzeczą musimy zainstalować Chroma. Klikamy sobie tutaj. Mm, powinno nam się tu zaraz ściągać. Nie wiem, dlaczego mi się nie ściąga. O. Eee, możliwe. O, jak, no nie, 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 nie chce mi się. O, właśnie już teraz mi się zaczęło eee, ściągać. Czekamy eee, chwilę, zanim nam się to.
A więc dobra, jak wam się już zainstalował Chrome,
<clears throat> To em, klikacie.